Cześć! W tym poradniku pokażę Ci, jak zarządzać przystawkami MMC i dodamy sobie przystawkę zarządzania dysku i pokażę Ci, jak w niej operować. Aby wejść do przystawek MMC, należy kliknąć, wejść do PowerShella, wpisać MMC, następnie tak i znajdujemy już się w naszych przystawkach. I aby dodać przystawkę, należy kliknąć plik, dodaj lub usuń przystawkę i wybieramy nas interesującą przystawkę. My wybierzemy sobie zarządzanie dyskami. Następnie klikamy dodaj, ten komputer, zakończ i OK. Jak widzimy, pojawi nam się przystawka zarządzania dyskami. Jeżeli byśmy chcieli zapisać tą przystawkę na pulpicie, należy kliknąć zapisz jako, nazwać ją i wybrać ścieżkę do zapisu. Klikamy sobie w naszą przystawkę i jak widzimy, wyświetlają nam się tu wszystkie partycje dysku. Na początku pokażę Ci, jak zmienić literę dysku. Zmieniamy literę dysku, wybierając, klikając zmień literę dysku i ścieżki, następnie zmień i wybieramy sobie jaką dowolną literę, klikamy OK, tak, i jak widzimy, pojawił się nam dysk H. Jeżeli chcielibyśmy usunąć całkowicie literę, czyli ukryć, klikamy usuń, tak, i jak widzimy, nie mamy litery i po odpaleniu eksploratora plików ten dysk nie wyświetli nam się, ponieważ żeby korzystać z dysku, musimy mieć literę na dysku, więc aby z powrotem można było z niego korzystać, należy kliknąć zmień, literę dysku, dodaj i wybieramy sobie pasującą nam literę. Teraz jak wejdziemy do eksploratora, jak widzimy, dysk z powrotem będzie się nam pokazywał. Teraz jak zarządzać woluminiami? Jeżeli byśmy chcieli zmniejszyć jakieś woluminium albo usunąć, klikamy prawym i na przykład usuń woluminium. Następnie tak i jak widzimy, mamy teraz wolne miejsce, które możemy na przykład nim z niego utworzyć nowy woluminium. Jak widzimy, nowy woluminium prosty i wyświetlimy nam się kreator. Wybieramy wielkość tego woluminium, literę, system plików i klikamy zakończ. I jak widzimy, mamy z powrotem nowy woluminium. Jeżeli byśmy chcieli zmniejszyć wielkość dysku, należy kliknąć prawym, zmniejsz, wybrać ilość, o ile chcemy zmniejszyć. U mnie będzie to 3000 megabajtów, bajtów i mamy zmniejszony dysk i teraz jest nieprzydzielona ilość miejsca z dysku i na przykład możemy to wykorzystać, aby rozszerzyć inny dysk, klikając prawym, rozszerz wolumin, dalej. No i możemy rozszerzyć o całą nieprzydzieloną pamięć, ale możemy tylko o część. Ja przydzielę tylko 2000 MB. Jak widzimy, przydzieliliśmy do tego dysku 2000 MB i dalej przez to nam zostanie 1000. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Zapraszam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.